Jest akcja, jest reakcja. Masowe zatrzymania w sprawie fałszywych alarmów. Niemcy bezczeszczą naszą historię i jest też reakcja naszych służb. Norweska telewizja przeprasza za relacje z Marszu Niepodległości. A na koniec standardowo ciekawostka dnia. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Zanim zaczniemy, oczywiście like, subskrypcja, jakiś komentarz możecie zostawić, bo to zawsze sprzyja algorytmom. Dzięki serdeczne, a teraz lećmy z pierwszym tematem.
Prokuratura Regionalna w Poznaniu poinformowała o zatrzymaniu mężczyzny w związku z fałszywymi alarmami bombowymi. Sprawa, nadzorowana przez Samodzielny Dział do Spraw Cyberprzestępczości i Informatyzacji, dotyczy stwarzania sytuacji mających wywołać przekonanie o zagrożeniu dla życia i zdrowia wielu osób na terenie kraju. Ustalono, że od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do placówek oświatowych, biur poselskich oraz budynków użyteczności publicznej wysyłano wiadomości mailowe o podłożeniu ładunków wybuchowych. To powodowało konieczność interwencji służb i ewakuację osób. Wiadomości trafiały również do instytucji za granicą. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku funkcjonariusze Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zatrzymali mężczyznę, któremu zarzucono wysyłanie wiadomości o podłożonych ładunkach wybuchowych do instytucji publicznych, szkół, biur poselskich, urzędów i szpitali, wiedząc, że zagrożenia nie istnieją. Prokuratura uznała to za przestępstwo o charakterze terrorystycznym, ponieważ sprawca działał w zamiarze poważnego zastraszenia wielu osób. Podejrzany nie przyznał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Sąd Rejonowy Poznań Stare Miasto zastosował wobec niego tymczasowy areszt na okres trzech miesięcy. W miejscu zatrzymania zabezpieczono sprzęt elektroniczny. Sprawa ma charakter rozwojowy, a czyny zarzucone podejrzanemu zagrożone są karą przekraczającą dwadzieścia dwa lata pozbawienia wolności.
Zatrzymanie podejrzanego o seryjne fałszywe alarmy bombowe to niewątpliwie sukces. Daje to pewną nadzieję, że organy ścigania adaptują się do nowych realiów i potrafią, mimo cyfrowej anonimowości, namierzyć sprawców paraliżujących kluczowe instytucje. Nie łudźmy się jednak, to jest dopiero przedsmak w świecie, który galopuje w stronę pełnej cyfryzacji tego typu zagrożenia. Tanie w realizacji, lecz generalnie olbrzymie koszty społeczne i panikę to generuje. Będą tylko rosły.
Każda szkoła, szpital czy urząd staje się łatwym celem i tu pojawia się fundamentalny paradoks. Samo istnienie takich cyberzagrożeń tworzy nowe, być może bardziej podstępne niebezpieczeństwo. Każdy taki incydent staje się gotowym paliwem dla władz, którym marzy się coraz większa kontrola nad siecią. Dla przestraszonego społeczeństwa argument konieczności walki z terrorem jest łatwy do przełknięcia, nie? Władza zyskuje idealnie e, uzasadnioną e, argumentację do wprowadzenia coraz głębszej cenzury, inwigilacji i ograniczania anonimowości. O ile więc cieszy nas sprawność służb, o tyle musimy bacznie patrzeć im na ręce, e, żeby nie zechcieli zbudować państwa nadzoru. Walka o bezpieczeństwo nie może stać się pretekstem do likwidacji wolności słowa.
A major scandal has erupted in Germany, and the shockwaves are now reverberating across Europe. A German auction house attempted to sell hundreds of Holocaust-era artifacts, items that belonged to victims of Nazi terror.
W Niemczech odwołano aukcję przedmiotów związanych z Holokaustem, która miała się odbyć w poniedziałek siedemnastego listopada. Dom aukcyjny Felzmann w Neuss planował sprzedaż prywatnej kolekcji zawierającej dokumenty i przedmioty związane z ofiarami niemieckich zbrodni. Przeciwko aukcji zaprotestował Międzynarodowy Komitet Oświęcimski oraz polskie władze. Wicepremier Radosław Sikorski poinformował, że rozmawiał w tej sprawie ze swoim odpowiednikiem z Niemiec. Obaj politycy zgodzili się, że należy zapobiec takiemu zgorszeniu. Sikorski podkreślił, że pamięć o ofiarach Holokaustu nie jest towarem i nie może być przedmiotem komercyjnego obrotu. Polska dyplomacja zaapelowała o zwrot artefaktów do Muzeum Auschwitz. Minister kultury Marta Cienkowska oświadczyła, że nie zgadza się na to, by pamięć o ofiarach zbrodni była traktowana jak towar. Podkreśliła, że to nie przedmiot handlu, lecz odpowiedzialność moralna, historyczna i ludzka. Dodała, że Polska będzie domagać się zwrotu tych przedmiotów do Polski. Ambasador Niemiec w Polsce, Miguel Berger, również wyraził zadowolenie z odwołania aukcji. Według gazety Frankfurter Allgemeine Zeitung na liście obiektów przeznaczonych do sprzedaży znajdowały się sześćset dwadzieścia trzy pozycje. Wśród nich był między innymi list więźnia z Auschwitz do adresata w Krakowie, diagnoza lekarska z obozu koncentracyjnego Dachau dotycząca przymusowej sterylizacji więźnia oraz antyżydowski plakat propagandowy.
But the political fallout intensified. Poland's president
Skandaliczna aukcja w Niemczech i słuszna, szybka interwencja polskich władz to gorzka lekcja. Mimo tego, że polska strona odniosła sukces i wygrała z Niemcami, to po raz kolejny okazało się, że o własną historię i godność musimy walczyć sami. Nikt, absolutnie nikt nie zrobi tego za nas. Musimy nieustannie stać na baczności. To zdarzenie pokazuje, że pamięć historyczna jest polem nieustannej walki. Musimy być konsekwentni, asertywni w domaganiu się prawdy oraz zadośćuczynienia. Nie ma znaczenia, czy rozmawiamy z Niemcami o reparacjach, z Rosją o jej dziedzicach imperializmu, czy Ukraińcami o bolesnych, ale wciąż e, nie w pełni rozliczonych sprawach jak Wołyń. Zaniedbanie na tym polu prowadzi do katastrofy. Historia nie znosi próżni. Jeśli my przez lata zaniechamy domagania się prawdy, jak bywało to chociażby w kontekście Wołynia, pozwalamy, by druga strona wypełniała tę lukę narracyjną. Narracja, która często bywa dla nas krzywdząca i relatywizuje winy. Jeżeli nie będziemy głośno mówić o naszych ofiarach i domagać się sprawiedliwości, to ostatecznie inni zrobią za nas współwinnych lub nawet złoczyńców. Pamięć nie jest towarem, jak słusznie zauważono, ale jest też bronią. Musimy jej strzec.
Robią wszystko po to, żeby nas zniewolić.
Niektórzy się boją tej polskości, boją się pokazać tego, że są Polakami, wstydzą się tego.
I mi serce pękło.
Polska dalej jest niepodległa, to jest takie...
Ja uważam, że nie osobiście.
Jest, dopóki Polacy myślą, że są.
Norweska telewizja publiczna N R K przeprosiła za sposób, w jaki zrelacjonowała ostatni Marsz Niepodległości, który odbył się w Warszawie jedenastego listopada. Dziennikarze stacji określili doroczny pochód jako marsze nazistowskie, co wywołało reakcję. Ole Eivind Henden, szef informacji N R K, przyznał, że redakcja popełniła błąd. Określenie marsze nazistowskie pojawiło się w środę w porannym paśmie publicystycznym w tekście wyświetlonym wraz z materiałem wideo. Henden w odpowiedzi dla Polskiej Agencji Prasowej zaznaczył, że użyte określenie nie odzwierciedla oceny N R K tego wydarzenia. Podkreślił, że zarówno Norwegia, jak i Polska znajdowały się pod okupacją nazistowską, co sprawia, że takie wyrażenie może budzić silne emocje. Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Oslo zwróciła się do norweskiego nadawcy o sprostowanie użytego określenia. Do chwili obecnej nie uzyskano odpowiedzi.
No ale tutaj sami zobaczcie, jak było.
Miłość do ojczyzny, żeby pokazać, że Polacy mimo podziału wszystkich partii politycznych jesteśmy za naszym krajem.
Żeby się zjednoczyć w tym całym burdelu politycznym, w tym całej niewoli żydowsko-komunistycznej, jaką chcą nas spędzić, żeby pokazać, że Polacy dalej mają swoją dumę i że dalej są niepodlegli.
To jest najważniejsze.
Choć sama sprawa być może nie odbiła się globalnym echem, doskonale ilustruje, jak głęboko zepsuty jest system mediów społecznościowych i w ogóle współczesnych mediów mainstreamowych. Mechanizm jest cyniczny i boleśnie przewidywalny. W czasie, gdy temat budzi największe zainteresowanie, czyli w okolicach jedenastego listopada, międzynarodowa opinia publiczna bombardowana jest skrajnymi, łatwymi do przyswojenia etykietami.
typu naziści. Natychmiast ustawia narrację, zamyka dyskusję, liczy się klikalność i szokujący nagłówek, a nie prawda. Pierwotny fałsz idzie w świat w czasie największej oglądalności, trafiając do milionów odbiorców i kształtując trwały negatywny obraz. A Polski? A potem? Potem kilka dni później, jak już kurz opada, opinia publiczna zajmuje się czymś innym, po cichu pojawia się sprostowanie. Przeprosiny są publikowane dla porządku, ale nie mają już żadnej siły rażenia. Szkoda została wyrządzona, wizerunek utrwalony. To nie jest dziennikarstwo, tylko fabrykowanie rzeczywistości na zamówienie. Ile takich pomyłek, które zawsze idą w jedną stronę, potrzeba, byśmy przestali udawać, że są to tylko błędy, a celowo zamierzony plan.
Zara wspiera izraelskich ludobójców. Podczas swojej kampanii reklamowej pokazała ciała zawinięte w worki, śmiewając się z morderstw Palestyńczyków. Jednocześnie milczysz, kiedy Izrael dokonuje ludobójstwa, mordując całe rodziny. Izrael morduje palestyńskich artystów, palestyńskie projektantki modowe. Jednocześnie w tym samym czasie Zara wybiera izraelską modelkę jako globalną twarz swojej kampanii. Nie noście ubrań przesiąkniętych krwią. Wolna, wolna Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna! Zara wspiera apartheid! Inditex właściciel Zary, Bershki, U S B, łamie prawa człowieka na prawie całym świecie! Nie płacę za ludobójstwo! Zara promuje izraelską modelkę w momencie, w którym Izrael dopuszcza się ludobójstwa. Odbiera Palestyńczykom prawo do pochówku, do żałoby, bezcześci zwłoki zamordowanych i kradnie organy. Wyjdźcie stąd! Ani grosza dla Inditexu! Ani grosza dla apartheidu!
Ten filmik w pigułce pokazuje główny problem dzisiejszych lewicowych środowisk. Sprawa, o którą walczy tutaj ostatnie pokolenie, jest w teorii szlachetna. To, czego dokonuje Izrael w strefie Gazy, jest hipokryzją, z jaką podchodzą do tego chociażby zachodnie media i zasługuje to na krytykę. Jednak tutaj nie chodzi o krytykę, tylko o zwykłe szokowanie i budzenie kontrowersji, wycierając sobie twarz słuszną sprawą. No bo jaką winę ponoszą kupujący, którzy akurat tego dnia znaleźli się w sklepie? Izrael nie upadnie dlatego, że Zara w Polsce odniesie gorsze wyniki finansowe. Jaki jest więc cel całego wydarzenia? Dlaczego oni nigdy nie pójdą pod gabinety prezesów, dyrektorów i innych ludzi decyzyjnych, tylko zawsze wkurzają przeciętnego obywatela? Pomijając, że w większości przypadków szliby do swoich rodziców. Znacznie łatwiej jest bowiem zakłócić spokój zwykłym ludziom, którzy w tej sytuacji nie mają żadnej mocy sprawczej, niż podjąć wysiłek konfrontacji z realną władzą korporacyjną czy polityczną, ale w całej tej akcji nie chodzi o to, by realnie powstrzymać Izrael, tylko po to, by zdobyć wyświetlenia, zszokować ludzi i może znaleźć jakichś sponsorów.